Dzień dobry!
Dzień dobry, to wcale nie jest reżyserowane. <laughs> A mikrofon mam przypięty na stałe.
Mnie tu dzisiaj nie było jeszcze, byłeś przygotowany po prostu.
Nie. Tak, tak, tak.
Co mamy? Jakiś postęp prac widzę w G R Yarisie.
Toyota Yaris Gazoo Racing.
Gazoo Racing, czyli ten nasz, nasz piękny e, samochodzik, z, gdzie mamy już pierwszą część filmu na kanale.
Gazu, czyli masz klepać gaz. Mhm.
Zapraszamy do obejrzenia. Czekaj, bo youtubery to pokazują tu. <laughs> Nie wiem, kurwa, jak to zrobić, ale trudno.
Nie wiem, no to raczej ciężko, ale jak ja wiesz, stoję, to w tym okienku, poja- tu pojawi... O, kurwa. W tym rogu pojawi wam się okienko. Kliknijcie. I tu jeszcze wiesz, Instagram, OnlyFans i tak dalej, nie?
Damy radę. Damy radę. OnlyFansa jeszcze nie mamy, chociaż kto wie. Ostatnio mi Krzysiu napisał, że ogoliłem nogi. Gdzieś komentarz pod zdjęciem, zdjęciem z, z Astrą.
Nie, <laughs> nie. A to za stron.
No i Krzysiu, ogoliłeś nogi?
No, no.
<laughs> Krzysiu, pozdrawiamy. Będziesz miał spóźniony dolot za to, kurwa.
Tak. A mamy zrobić?
Dobra, dajesz jakiś update'cik, co my tu mamy?
A mamy zrobić jakiś do?
Tak.
A, to, to zrobimy. <laughs> Słuchaj.
Możemy pomachać do drugiej kamery, zajebiste.
Tak. Yy, co? Update jest krótki i smutny. No na razie mamy tylko tyle. Albo i aż tyle, patrząc na to, że...
Przyjedź, przyjedź, nagraj, już gotowe.
Nie, powiedziałem, że robi się.
<laughs>
Yy, na razie mamy tyle. Mamy połapane wszystko do kupy. Połapane kształty. Yy, z tym chwilkę walczyłem. Z tego względu, że Michał miał dużą prośbę, żeby odsunąć tutaj tą część układu wydechowego, zwłaszcza że zwiększyliśmy średnicę względem oryginalnej, odsunąć tutaj od tylnego dyfra, żeby tak go mocno nie grzało. No też wiadomo, żeby nie przesadzić, bo jednak tu byśmy bardzo nisko zeszli, gdybyśmy odsunęli się jeszcze centymetr.
Było. Tak, ale też planowaliśmy tutaj jakąś izolację na przyszłość, nie?
W przyszłości będzie heat shield, bo chyba nie ma sensu bawić się z bandażem, który zwłaszcza jak dostanie wody i tak dalej, zacznie gdzieś tam się brudzić, później kruszyć, sypać i w ogóle. Więc pewnie Michał się zdecyduje na heat shielda na tym odcinku. Eee, co, tak naprawdę? Przepraszam na sekundę. Na planie filmowym, halo. Już?
Tak, tak.
A, no, więc yy, zeszliśmy, zeszliśmy. Zszedłem z tym tak nisko, jak mi się, jak mi się wydaje, że będzie ok i nie będzie jakiegoś ryzyka, e, ryzyka.
O, ojca.
Przycier... <laughs> Ojca.
No, jechaliśmy tam jakimś tam samochodem. Akurat ten samochód to dostaliśmy, nie wiecie o tym, od bezdomnego.
Przycierki. No zobaczymy w praniu, jak to wyjdzie. Została nam tak naprawdę teraz część końcowa, czyli upchać dwa wielkie tłumiki w tą małą, ciasną komorę tutaj. Czy się uda? Nie wiem, ale się domyślam. A dlaczego nie wiem, ale się domyślam?
Ale zajebista koszulka.
Co nie? Ale one nie są na sprzedaż.
To są tylko for members only.
Aha.
O.
Czyli ja mieć nie mogę, dobrze.
Nie, no możesz, tylko mi się skończyły po prostu.
Ale nie będziesz chciał pieniędzy.
Nie. O. Widzisz, one w tej pozycji jeszcze zostaje nam sporo miejsca, nie? Dlatego to, co Ci mówiłem, że tego Y bym musiał skrócić.
Czyli tam już co na maszynie stoi.
Tak, natomiast jeżeli on zostanie w normalnej formie, to on nam się rozchodzi gdzieś o tyle i to też by się zmieściło, nie ma problemu.
Ale trzeba wywinąć pewnie troszkę więcej. Te na końcówki.
Ale trzeba wywinąć delikatnie i wtedy one nie będą idealnie tak, tylko muszą być minimalnie skierowane, wiesz, pod takie Y, co też nie wygląda źle, ale
Takie trochę J D M mi się kojarzy i w sumie pasowałoby.
no to, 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 to jest J D M w sumie, ale to prawdziwy J D M to musiałaby być taka tuba krzywo i jeszcze tak tutaj.
Więc dlatego mówię, znaczy może nie.
Albo dwie tak. O. Michał
O stary, Michał żałuj, że, tego, że cię tutaj nie ma, bo myślę, żebyśmy klepnęli ten projekt.
approved.
<laughs> Approved.
No, także tak to wygląda. Wydech na pewno będzie cichy. To od razu mogę powiedzieć. O, będzie cichy, ale Michałowi zresztą na poprzednim filmie chyba mówił, jeżeli nie mówił, to nie zależy na tym, żeby było głośno, wręcz przeciwnie, ma być ładnie, cywilizowanie.
Cywilizowanie i troszkę lepiej niż to, co, niż to, co było.
Jeżeli będzie głośniej niż seria, spoko. Jeżeli będzie ciszej niż seria, to raczej chyba jest niewykonalne już, yy, bo tam było...
No, na przelotowych tłumikach, mimo że i tak są trzy.
No, ale Wojtkowe, swoją drogą pozdrawiam Wojtka, one bardzo, bardzo mocno wyciszają, bo są zrobione naprawdę konkretnie.
Czy Wojtek subskrybuje kanał? Jeśli nie, to
Pewnie nie, ale go zmuszę do tego.
będzie minus.
No.
Tym bardziej, że tłumik ma mi też zrobić.
Nie zapłacimy za niego.
O!
No. I co? Tak jak mówiliśmy wcześniej, tu jest w ogóle śmieszna sprawa, bo tak, oryginalny wydech mamy przed sobą. Co prawda jest do góry nogami, ale tak, flansza zostaje taka sama, nie robimy V-banda ani nic. Idziemy,
Tak, bo widziałem właśnie, że na laserku masz wyciętą ładnie, nie?
tak, idziemy plug and play. Yy, tu mamy dwa siedemdziesiąt pięć. Tłumik przelotowy. Redukcja na, to jest chyba sześćdziesiątka piątka? Albo i nawet nie. Coś koło tego. Niecałe, coś około dwóch i pół cala w każdym razie. Po czym wpadamy do tłumika. Nie rozcinałem go, ale po tym jak on jest przegrzany, a w ogóle samochód ma niecałe dziewięć tysięcy kilometrów.
Od razu widać komorę.
Tak, widać komorę, nie? I z tej komory to dopiero pewnie tutaj jest, są wyprowadzone jakieś rurki, w środku perforowane, tu jest pewnie wata i to wycisza. I sobie wylatuje tymi jakże bardzo grubymi fajeczkami, które są przepotężnie, okrutnie grube, jak słomka do picia coli w maku.
No, ile tu będzie? trzydzieści pięć? czterdzieści?
To chyba są czterdziestki. Albo jakieś trzydzieści osiem. Nie mierzyłem dokładnie, tak mniej więcej powiedzmy na oko.
Coś koło tego. Także są ultra wielkie. No niby moc robi na tym, nawet miał większą moc niż seria, bo dwieście sześćdziesiąt sześć koni chyba z tego co Michał mówił, dwieście sześćdziesiąt deklaruje seria u producenta.
Mhm.
Ale jak patrzyliśmy na wykres i to co mi mówił Michał, że na wykresie widać, że gdzieś tam górą już jest jakieś taki, takie wypłaszczenie, czy nawet spadek. I zobaczymy, czy coś to zmieni, bo my będziemy robić trochę inaczej. Mamy dwa siedemdziesiąt pięć jak w oryginale od początku. Środkowy tłumik mamy też na dwa siedemdziesiąt pięć i dwa siedemdziesiąt pięć idzie aż do samego rozejścia na dwa osobne tłumiki. I dopiero w tym miejscu rozchodzimy się na dwa razy dwa trzydzieści sześć cala, czyli tam około sześćdziesiąt milimetrów, nie?
Mhm.
Dużo, ale tłumiki są też duże, mają dość sporą pojemność i wierzę, że będzie spoko.
Żadnego rezonansu się nie spodziewamy.
Raczej nie, wszystko mamy na miejscu wcześniej. Cat, G P F, no i tak naprawdę to nie jest rezonator, bo to w środku jest po prostu rura perforowana, więc to jest zwykły tłumik i my podobnej konstrukcji tłumik, a w sumie takiej samej wkładamy teraz, tak?
Otóż to. Mhm.
Więc, yy, więc co? Więc tak naprawdę nie powinno, nie powinien nam żaden rezonans wystąpić. A czy wystąpi? Nie wiem. Nie wiem, ale domyślam się raczej, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie.
Nie wiem, choć się domyślam.
Więc tak to wygląda.
Dobra.
No i końcówki będą inne, tak? Ale że Michał jest fanem surowego wykonania, wszystko ma być
Tak, na końcówki jeszcze czekamy, bo końcówki będą autorskie.
autorskie, tak. Proste cięte z rury, tak jak gadaliśmy na filmie, sto cztery milimetry.
Tak jest.
No te mają chyba dziewięćdziesiąt, czy tam coś koło tego. W ogóle stary, zobacz jedną opcję jeszcze. To, że wydech wygląda jak wygląda, no okej, tu jest temperatura. Czy to jest stal nierdzewna, czy nie? Nie wiem. Pobierałem na język, nie czuję różnicy. <laughs> W każdym razie.
Tak się muchomory sprawdza, kurwa.
Tak, to już wiesz, już pomijam fakt, tak? No okej, no to pracuje, są temperatury, woda, cuda nie widzę, chociaż po dziewięciu tysiącach kilometrów to ciekawe jak on by po stu pięćdziesięciu wyglądał.
Tak.
Ale zobacz w końcówkach, co się dzieje. I to jest Gazoo Racing. Jak możesz, to włącz sobie lampę i poświeć, co się w środku dzieje na tej perforce całej. Pewnie gdyby nie było G P F-a i w ogóle by coś tam sadzy rzucał ten samochód przez wydech, to to by było kopcone, by tego nie było widać, ale że tutaj jest czyściutko, to widać, jak wszystko ładnie koroduje w środku.
To prawda.
No, więc, a to zobaczyłem dopiero dzisiaj. I to taka słaba opcja moim zdaniem. <clears throat> Za samochód, który jednak nie jest tani.
Wiesz co, no to <clears throat> wóz miał być zbudowany po to, żeby gdzieś tam brać w jakichś zawodach e, udział, tak? W sensie, żeby Toyota mogła.
No, no, no.
No i też nie, nie mogli go zrobić nie wiadomo za jakie pieniądze, bo każde oszczędności znowuż, tak?
Bo nikt by tego nie kupił znowu, tak. No, no, ale chociaż wiesz, nie mówię na całym wydechu, ale żeby chociaż ta końcówka już była z lepszego jakiegoś materiału, tak? Z lepszej jakości, żeby chociaż przez trzy lata to nie zaszło tym syfem, tak?
Chociażby. Chociażby. Tym bardziej, że to nie jest najzwyklejszy wóz, tylko jednak dla kogoś, kto trochę tej motoryzacji liznął, że tak powiem.
No, a nie ukrywajmy, że samochód jest jednak, dla mnie to jest nadal nowy, tak? Bo nie jest starym autem, jest nowym samochodem i smutne, jak się patrzy nowe auto z niewielkim przebiegiem, a tak to wszystko wygląda, nie?
Otóż to.
Panie Michale, czy pan jest zadowolony?
Jestem bardzo zadowolony. Pan Hubert wykonał taką pracę, jaką miał wykonać, jak się umawialiśmy. Wszystko jest perfekcyjnie.
Nawet, nawet najebał blaszkę.
Czyli najebał glutów elektrodą.
Nawet, nawet zajebał blaszkę wtedy, kiedy... No.
To prawda, jak zwykle zapomniał.
Tam, gdzie powinna być.
Jak zwykle, jak zwykle zapomniał, kurwa, tak
Oj.
No.
jak o innych rzeczach, ale...
Nie no, jest...
Pamięć mam dobrą, ale krótką.
Jest, jest kozacko. Wydech wygląda z tyłu tak, jak wyglądać powinien, pod spodem tak, jak wyglądać powinien. Wszystko jest idealnie.
Ja się obawiałem, że to, bo teraz jak stoimy na tej wysokości, to jest to mega widoczne, są puchy.
Ale nie widać tego z dołu.
Ale jak jest na glebie, nie widać, nie widać.
Yy, to nie widać ich w ogóle.
No pewnie gdzieś daleko za autem jakby jechał.
Tak mi...
Podniosę kawałeczek tylko i już nie widać.
Ale właśnie o to też chodziło, żeby też trochę je było widać.
Tak, tak, tak.
Poza tym nie jesteś w stanie, Hubert, zrobić tak, że masz wyprowadzone końcówki równo, <laughs> które wychodzą centralnie z puszki.
Właśnie to jest problem, że ona centralnie wychodzi, bo gdyby zrobił na przykład puchy takie, że nie, nie ma wyjścia centralnego, to wtedy nie byłaby okrągła, tak? Tylko musiałaby być pewnie jakaś kwadratowa.
No. A tak to jest...
To bylibyśmy to w stanie zrobić, żeby wychodziło równo i tak dalej, nie? Ale tak, to są tymczasówki na razie.
A końcówki i tak będą jeszcze do wymiany, nie?
No.
No, nowe będą z logiem.
I będą od góry, tu ma być.
A zrobisz logo od góry? Tak, żebyśmy...
Tu, w tym miejscu.
Dobrze.
No.
Bardzo ładnie. I będą niebieskie.
Mówię, że uda się tak nierdzewkę opalić, bo ona często w fiolet przechodzi bardzo, bardzo mocno.
Uda się, bo mi zrobił kiedyś Dawid.
Ale moment przechodzi w fiolet, jak tylko chwilę przegrzejesz za mocno, to zaraz...
Uda się. Bo jak robisz za dużym palnikiem, to tak jest. Jak zrobisz mniejszym palniczkiem i bardzo dobrze najpierw wyczyścisz w ultradźwiękach, później w acetonie, no właśnie, i dopiero weźmiesz palniczkiem mniejszym, nie dużym palnikiem, to wtedy ten punkt przejścia jest dużo wolniejszy, ale dłużej się robi ten kolor.
Tak, żeby tłuste nie było. Mhm. Mhm.
Tak więc to zazwyczaj ustawiasz wtedy ten ręczny palnik taki na stojaku, to sobie puszczasz obrotowo, to się kręci i ona sobie to opala przez dobre pięć minut.
I ona tam sobie opala.
Więc trzeba to po prostu spokojnie zrobić i będzie kozacko.
Ja chciałem przyszaka pokazać.
Dobra, mamy wsio. Jeszcze szybko porównanie zrobimy, jak to gada.
Tak, jeszcze dogrywamy jeszcze dźwięk i petardę mam.
Tak.
Tak.
Super, dziękuję.
Narka.
Dajesz.